Sorry, zaraz zrobiłam tak i tak. I sorry za to, co zrobiłam. No bo telefon mi nic prawie nie pozwala grać, nagrywać. Mam nadzieję, że tamten kawałek się spodobał, ale teraz możemy co graliśmy w tamtym odcinku, bo to jest fajniejsze. No bo pamiętam, jak w odcinku no, zajęłam się czymś innym niż wami, ale no on tu przyszedł, on tu przyszedł, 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 przyszedł on tu, tu, tu. A nie wiem, czego jeszcze bym prawie ominęła w tej historii. Miałam wam pokazać, czy się wykluje ten taki fajny coś tamek. Widzicie, jaki czarny. Mama, co to za kolor?
Nie mam pojęcia.
Aha. Truskawka? Ciekawe, jak na to odpowie. O matko. O nie! Kotka chce jedzenie. Kotka chce jedzenie. Kotka chce jakieś jedzenie. Kotka chce jedzenia. Kotka chce jedzenia. Kotka chce jakiegoś jedzenia. Nie. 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 Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie.
Sorry, że czasami tak się dzieje. Ale to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli Wam się podobało, zostawcie dużo łapek w górę.